Cieszy nas to przede wszystkim, że firmy chcą zostawać, że tak naprawdę większość umów mamy przedłużonych, a prawie że można powiedzieć dzisiaj jest brak miejsca na stroju sportowym Wisły, co daje, można powiedzieć, nieduże możliwości, bo my dalej jesteśmy w trudnej sytuacji, ale na pewno te kroki będą szybsze i, i większe, jeśli chodzi o rozwój, a przede wszystkim o rozwój sportowy.
Jest to nasz model biznesowy, w który idealnie się wpisujemy. Chcemy sponsorować drużyny przez długi okres czasu, bo dzięki temu jesteśmy bardziej rozpoznawalni i pomagamy polskiemu sportowi.
Dla nas jest bardzo ważne, żeby nie być tylko takim sponsorem, który jest widoczny na meczu. Dla nas ważne jest to, żeby dać też coś od siebie kibicom i żeby kibice czuli, że my chcemy tworzyć daną społeczność danego klubu. No nieskromnie powiem, że wydaje mi się, że przez te cztery lata udało nam się już to zrobić z kibicami Wisły Kraków. Teraz przed nami jest dużo większe zadanie, bo musimy sprostać oczekiwaniu nie tylko nowych kibiców, których często są dla nas też klientami, ale także zadowolić tych, którzy już są z nami dłużej. No i dlatego już można powiedzieć, że szykujemy też sporo akcji dla osób, które bardzo często w komentarzach nam gdzieś wypominają, że ale pamiętajcie też o tych kibicach, którzy już są z wami dłużej, więc mówię o, o otwarcie, że pamiętamy i taki jest też cel na tę umowę. Mamy dwa cele. Jeden to oczywiście pozyskiwanie dla nas nowych klientów, więc pozyskać też nowych kibiców Wisły dla siebie, ale też zadowolić tych, tych wytrwałych, najbardziej, najbardziej zagorzałych fanów.
Reprezentując Wisłę Kraków, myślę, że sam brand, marka, kibice, historia powoduje, że te rozmowy są zdecydowanie łatwiejsze, ponieważ ja nie muszę prezentować, nie muszę przedstawiać tak naprawdę Wisły Kraków, więc myślę, że te negocjacje tak samo jak z innymi, tak i z L V B T-em przebiegały w bardzo dobrych warunkach. Oczywiście bardzo cieszymy się, że, że L V B E T zostaje na kolejne lata, bo tak jak mówiliśmy, ważne jest też dla nas to, że firmy, które z nami współpracują, które są z nami i były w tych trudnych czasach, są dalej, więc tutaj wielkie podziękowania. Cieszymy się, że będziemy wspólnie współpracować na kolejne cztery lata.